Jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Usłyszeliśmy te słowa przed chwilą, zaraz po aklamacji Alleluja. To słowa Pana Jezusa, które zapisał ewangelista Mateusz. To w ogóle są ostatnie słowa jego Ewangelii. Jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Koniec, kropka. Nic więcej natchniony autor nie musiał dodawać. Wspaniałe to zakończenie jego Ewangelii. Prawdziwie radosna nowina, że Chrystus pozostał z nami. I apostołowie przyjęli sercem tę nowinę. To widzimy w Ewangelii wyraźnie, że choć Pan Jezus wraz ze swoim wstąpieniem do nieba zakończył 40-dniowy czas ukazywania się apostołom po zmartwychwstaniu, to oni wcale z tego powodu nie byli smutni, ale czytamy, że pełni byli radości. A więc wzięli na poważnie te słowa Pana Jezusa, że dalej będzie z nimi, że będzie ze swoim Kościołem. Nie uznali tych słów za jakiś tam sobie żart, metaforę czy retoryczne wyolbrzymienie. Jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Skoro trwa, moi drodzy, jak wiecie, w naszej archidiecezji Kongres Eucharystyczny, to aż się prosi, żeby spojrzeć na te słowa właśnie w świetle tej prawdy, ku której kongres kieruje nasze myśli, że aż po kres czasów pozostał z nami nasz Pan w Najświętszej Eucharystii, w Najświętszym Sakramencie pozostał z nami pod postaciami chleba i wina. A związek tych dwóch prawd, prawdy o obecności naszego Pana w Najświętszym Sakramencie oraz prawdy o Jego wniebowstąpieniu, to nie jest jakiś związek naciągany, że wychodzę od jednej prawdy, potem robię ciąg skojarzeń, może nawet długi i dochodzę do innej. No tak to można z dowolnego punktu dojść do dowolnego innego przez ciąg skojarzeń. Że tutaj moglibyśmy za punkt wyjścia wziąć te trzy słowa jestem z wami i zrobić ciąg skojarzeń, ale to nie jest tak, że relacja tych dwóch prawd, prawdy o Najświętszym Sakramencie i prawdy o wniebowstąpieniu Pana, że to jest jakaś prawda, jakaś relacja wymyślona, jakiś związek naciągany czy pokrętnie uzasadniony. Nie. Ten związek jest bardzo, bardzo ścisły. Spójrzmy bowiem, to co dzisiaj celebrujemy, to jest ta prawda, że Pan Jezus wywyższył naszą ludzką naturę. Kościół dosłownie używa tych słów. Dzisiaj tak się kolekta zaczynała. Wszechmogący Boże, wniebowstąpienie Twojego Syna jest wywyższeniem ludzkiej natury. Kilka minut temu słyszeliśmy te słowa.
Nasz Pan wywyższył ludzką naturę, którą blisko 34 lata wcześniej przyjął, gdy w dniu zwiastowania stał się embrionem w łonie Najświętszej Dziewicy. Wtedy stał się prawdziwym człowiekiem, w pełni człowiekiem, pozostając prawdziwym Bogiem. A już samo to było czymś niepojętym, to, że Bóg stał się człowiekiem, ale ta prawda, którą dzisiaj Kościół nam przypomina, ona chyba jeszcze bardziej przekracza nasze ludzkie pojęcie o tym, jak bardzo Bóg nas ukochał. Tak bowiem nas ukochał, że stał się człowiekiem i to nie tylko na kilkadziesiąt lat, ale stał się człowiekiem po wszystkie wieki wieków. Nie porzucił Syn Boży naszej ludzkiej natury. To jest wniebowstąpienie właśnie. Będąc prawdziwym Bogiem, pozostał prawdziwym człowiekiem Chrystus na całą wieczność. Syn Boży, będąc w chwale Ojca, ma ludzkie ciało. To pomyślmy, jakie to jest niesamowite, jakie to jest niepojęte, że aż tak bardzo Bóg jest z nami solidarny. Stał się jednym z nas. To jest solidarność, a ta Jego solidarność rozciągnięta jest po całą wieczność. Któż z nas czegoś takiego by od Boga oczekiwał? Któż z nas mógłby przypuścić, że Bóg kocha nas aż tak bardzo? To przekracza nasze myśli, nasze wyobrażenia, nasze oczekiwania. Zupełnie je przekracza. Gdyby Chrystus tego nie zrobił, a potem na przykład w tych naszych czasach ktoś by siedząc przy biurku tak sobie spekulował, że może by Chrystus coś takiego zrobił, żeby pozostał w ciele na wszystkie wieki wieków, to człowieka głoszącego takie tezy uznalibyśmy pewnie za bezczelnego, zuchwałego czy nawet szalonego. Ale zrobił to Pan Jezus. Niepojęta jest to prawda. Odwieczny Syn Boży, będąc w chwale Ojca, ma ludzkie ciało. Ciało, które jest przemienione, to jest jasne i to widzimy zaraz po zmartwychwstaniu Pana, że Jego ciało nie ma ograniczeń takich, jakie mają nasze ciała. Wchodzi Pan Jezus do wieczernika mimo drzwi zamkniętych. Innym razem ukazuje się 500 braciom równocześnie. To jest ciało przemienione, ciało uwielbione, to Jego ciało, ale zarazem to jest prawdziwe ciało. To też widzimy bardzo wyraźnie. Mówi wszak Pan Jezus do Tomasza: dotknij moich ran, włóż rękę do boku mego. Zobaczcie, duch nie ma ciała ani kości, a jak widzicie, że ja mam. Nie jest Pan Jezus jakąś zjawą, nie jest tylko duchem, ale będąc prawdziwym Bogiem, jest prawdziwym człowiekiem, ma prawdziwe ciało. I tak już po wszystkie wieki wieków pozostanie.
Właśnie dlatego, że Pan Jezus pozostał w ciele, właśnie dlatego, że wstąpił do nieba, to możemy mówić o ciele Chrystusa, o Najświętszym Sakramencie. A cóż by to bowiem znaczyło, gdybyśmy mówili, że chleb po konsekracji staje się ciałem Chrystusa? Co by to znaczyło, gdyby nie było czegoś takiego jak ciało Chrystusa, bo by Chrystus porzucił swoje ciało niedługo po zmartwychwstaniu. Gdyby je porzucił, to mówienie o ciele Chrystusa, w ogóle Eucharystia, to byłby tylko jakiś symbol, pamiątka, teatr, a nie żywy Jezus obecny pod postacią chleba. Ewentualnie może to byłby sakrament, ale nie najświętszy sakrament. A co mam na myśli? Spójrzmy na inne sakramenty. Woda chrzcielna nie jest Trójcą Świętą, ale używamy ją, by chrzcić w imię Trójcy Świętej. Olej krzyżma nie jest Duchem Świętym, ale używamy go do sakramentu bierzmowania, gdy zstępuje Duch Święty. Tak możemy sobie wyobrazić taki sakrament bliskości Chrystusa, żebyśmy przyjmowali chleb, który nie jest Chrystusem, ale jest takim narzędziem bliskości Chrystusa. Ale nie byłby to Chrystus jako osoba obecny w tym chlebie. Ale nie taką wiarę wyznajemy, nie tak zechciał Bóg przeprowadzić dzieło zbawienia, ale zechciał zachować Syn Boży ludzkie ciało i zechciał pozostać z nami w chlebie, który jest nie tylko symbolem łaski, jest nie tylko narzędziem łaski, ale ten chleb jest żywym Jezusem. Kilka tygodni temu miałem okazję rozmawiać z pewną panią spoza naszej parafii, która wspominała o swoim przed laty pobycie w jednym z krajów muzułmańskich. Wspominała o różnych duchowych trudnościach, z którymi był związany pobyt w tym kraju. A oprócz tych wspomnień przytaczała wypowiedź pewnego muzułmanina. Tenże muzułmanin, jak usłyszał, że katolicy wierzą, że ten chleb na mszy to się staje ich Bogiem, a zarazem widział, jak w tym kraju katolicy traktują ten chleb, jak traktują Najświętszy Sakrament, no to się zdziwił i tak mówi: gdybyśmy my, muzułmanie, wierzyli, że to jest nasz Bóg, to wszyscy padlibyśmy na twarz, leżeli na posadzce i nikt z nas nie śmiałby powstać. To jest wymowny przykład, jak innowierca, który ma nieszczęście wyznawać fałszywą religię, jak on może nas nauczyć czegoś bardzo ważnego.
Słyszeliśmy dzisiaj te słowa, które aniołowie po wniebowstąpieniu Pana skierowali do apostołów. Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Gdyby teraz, zaraz był koniec świata i zstąpił z nieba Pan Jezus, to jakbyśmy się zachowali? To chyba jasne, że wiedzielibyśmy doskonale, że oto trzeba paść na kolana przed Bożym Majestatem. Błagam więc was, moi drodzy, gdy na tej mszy świętej i dowolnej mszy świętej innej, czy w tym kościele, czy w jakimkolwiek innym, dokona się z nieba zstąpienie Chrystusa do kawałka chleba, to by nikt z nas nie okazywał choćby cienia, choćby pozoru lekceważenia tej Bożej obecności. A kto tylko jest do tego fizycznie zdolny, niech uklęknie. Jak ktoś ma jakiś niewyobrażalny lęk przed tym, żeby sobie spodni nie ubrudzić, to niech nawet sobie chusteczkę podłoży pod kolano, ale żeby nikt z nas nigdy nie odstawiał takich cyrków, że mogę uklęknąć, ale świadomie i dobrowolnie nie uklęknę, tylko zrobię jakiś przykuc czy przysiad. A to nie jest tylko kwestia jakiegoś zwyczaju czy jakiejś estetyki, ale to jest kwestia wiary, bo Bogu się oddaje najwyższą cześć. Przed Bogiem się pada na kolana. Na koniec jedno zaproszenie. Maryja, apostołowie i uczniowie po wniebowstąpieniu Pana Jezusa oczekiwali w wieczerniku na zesłanie Ducha Świętego. Trwali w tym czasie na modlitwie. Zachęcam więc was, moi drodzy, siebie i was zachęcam, abyśmy ten czas, ten tydzień do zesłania Ducha Świętego prawdziwie przeżyli jako modlitewne wołanie o Ducha Świętego. A kulminacją tego wołania będzie modlitewne czuwanie w naszym kościele w przyszłą sobotę wieczorem. Ono zakończy się mszą świętą Wigilii Zesłania Ducha Świętego o godzinie 22. A ta msza święta Wigilii Zesłania Ducha Świętego to po Wigilii Paschalnej to jest druga najbardziej uroczysta msza w ciągu całego roku liturgicznego. Późna pora, 22, ona będzie wymagać pewnego wysiłku, ode mnie też. Ale skoro na pasterkę zdobywamy się na ten wysiłek, to i tym razem, i tutaj o wcześniejszej porze, to jest na pewno w zasięgu wielu z nas. Bardzo Was zapraszam i do owocnego przeżycia tego czasu oczekiwania na zesłanie Ducha Świętego i do uczestnictwa w naszym czuwaniu, a nade wszystko do uczestnictwa we mszy wigilijnej.
Niech ten czas przed nami to będzie prawdziwie błogosławiony czas. Amen.